Jak nam się jechało? Przed nim masakra.
No wiesz, jak się jedzie motocyklem, kiedy musisz oszczędzać prąd.
Ale dziwnie to brzmi.
Zobaczycie w tym odcinku naprawdę dużo rzeczy. Kilka dni temu jeździłem elektrycznym LiveWire'em i myślałem, że to jest najprzyjemniejsza rzecz, która mnie spotkała w tym roku, a na pewno najszybsza. Po czym zadzwonili z Warszawy, z Energica Polska i powiedziała: Daniel, czy nie chciałbyś się przejechać czymś bardzo szybkim? Więc powiedziałem, oczywiście chcę. Jeżeli chodzi o Energiki, to są trzy różne modele. Eva SA SA9 jest to najtańszy motocykl, który zaczyna się od okolicy 80 paru tysięcy złotych. Później jest właśnie Eva taka jak ta, która kosztuje około 117 tysięcy złotych. I na samym końcu jest Ego, która jest motocyklem sportowym, jest również najszybszym motocyklem z całej tej gamy producenta. Energica Eva, włoski motocykl w pełni elektryczny. To oznacza, że jest robiony we Włoszech i powinien być przepiękny. Jak na włoski motocykl naprawdę nie jest ładny. Być może inżynierowie wychodzili z tego założenia, że jest na tyle szybki, że nie musi być ładny. Jest to najszybszy elektryk, jeśli chodzi o jednoślady, dostępny do kupienia w Polsce. I od tego powinno się to zacząć. Yamaha R1 kontra Energica Eva.
I to był bardzo ciekawy wyścig, ponieważ można powiedzieć, że Yamaha R1 jest jedną z najlepszych, jeżeli chodzi o motocykle sportowe.
Ale wiesz, jeszcze trzeba brać pod uwagę, że może ja nie jestem jednym z najlepszych startujących, to wiesz, no.
Cio, cio, najlepszy. Ale można powiedzieć, że to jest jeden z najlepszych motocykli sportowych.
No to prawda, no.
200 koni mocy, specjalny silnik, długa historia wyścigowa i piękne brzmienie.
No i piękne brzmienie i... Uf.
Natomiast ten motocykl nie jest motocyklem sportowym, to jest naked. Owszem, nazywany Street Fighterem, ale zwykły naked. I więc czy miał szansę z takim potworem torowym, można powiedzieć?
Ty! A nie masz tam jakiegoś moda?
Dobra, ja nie miałem trybu sportowego. <laughs>
Szansę miał, ale...
Radek się tak zestresował, bo...
Nie, powiem tak, wiesz co, ja... No trochę mnie to rozbiło. Nie spodziewałem się takiego rezultatu. Znaczy ja myślałem, że trochę pojeździłem tą R1. Że przejechałem się tą R1 i nie będziesz miał szans. Zrobiłem nią parę dziesiąt kilometrów i no przepotężne pokłady mocy, no cudowna, brzmienie, to wszystko się zgadza. I jak tutaj dojechałem, mówię do Daniela, Daniel, to jest przepaść, to będzie dzieliła nas po prostu przepaść. Będzie najpierw R1, potem długo, długo, długo nic, potem autobus szkolny i Energica.
A było może nie odwrotnie, ale generalnie było inaczej, ponieważ większość wyścigów wygrywała właśnie Energica. I to nie jest tak, że zostawiałem R1 za sobą bardzo, bardzo daleko.
Ale o tyle, o tyle, o tyle. O, tak. Nie no, o tyle.
Nie, umówmy się tak, do 110, 120 zostawałeś długość motocykla za mną i gdzieś tak przy 130, 140 już R1 wyprzedzała, no niestety Energica już dalej jakby nie miała siły, wtedy R1 pokazuje, co potrafi.
4 tip-topy. Gdzie? Koło.
Są też ograniczenia w samych prędkościach maksymalnych, ponieważ tutaj wyciągniemy tylko 200 km na godzinę.
Dopiero wersja Ego, czyli ta z owiewkami, jedzie 240 km na godzinę.
No.
A R1 no bez problemu 300, nie? Jak na motocykl typowo miejski, to jest kosa.
No.
No to jest kosa straszna.
Ma tylko, ale wiesz co, ma jeden minus, jest ciężki cholernik.
Jest ciężki, 260 kg to nie jest lekko. Ale wzięliśmy coś więcej. Tak jak widzicie, Radek opiera się tutaj o Teslę. Wytoczyliśmy ciężkie działa elektryk kontra elektryk. Naprawdę 500 koni w elektryku sprawia straszne lanie w zasadzie większości samochodów.
Tak, ja ustawiłem go nawet tutaj, tyk, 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 na sport.
Czyli tak, mamy napęd 4x4, dobrą masę, którego dociska i ogromną moc silników elektrycznych. Ja byłem pewien, że on wygra.
Ale on, bo on jeździ, ale on jeździ jak samochodzik zdalnie sterowany.
Nawet mimo tego kierowcy. Ja byłem pewien.
Pum.
Wyścig. I tak wygrałem znowu! Woo! Tak było. <laughs> Nie, pierwsze emocje były takie, że nie mam szans. Po prostu nie mam szans. Radek był tak pewien tego, że on wygra, że wziął na pokład 4 osoby. I po każdym wyścigu jedną osobę wywalał z auta.
Powiem ci, że chyba Zbyszek za dużo waży jednak. A teraz ej, faktycznie, ja wysiądę i pojedziecie sami. Jest to ciekawe.
Wysiądźcie wszyscy, zobaczymy.
Ty tam jechałeś cały czas?
Ja nawet Radka na piechotę, co?
Ty tam cały czas byłeś?
No, bo to nagrywałem ze środka.
O kurczę.
I ostatecznie okazało się, że z Teslą było nam łatwiej, mi i Energice, wygrać niż z Yamaha R1, ponieważ owszem, start Tesla miała lepsze. Zawsze, za każdym razem Tesla miała lepszy start. Ale później, kiedy już trakcje były wyrównane, Energica wygrywała.
Ale zauważyłeś, że w przypadku silnika spalinowego, kiedy się porównywaliśmy, to start odwrotnie było, nie?
Było odwrotnie. Tak.
Start był taki, że ja trochę szybciej, ty potem dochodziłeś i potem ja dalej jechałem, a tutaj jest odwrotnie.
Tak. Tak, tutaj twój start był lepszy, mój był gorszy, ale chwila, moment dochodziłem i później wyprzedzałem.
Tak. Tak, i potem już szło, no.
To nie była też jakaś ogromna przepaść, ale generalnie odchodziłem. Co ciekawe, żeby było jeszcze łatwiej, on ma także bieg wsteczny.
Ale wiesz, w jakim komforcie ja jechałem?
Można powiedzieć tak.
Ja tak jechałem i tu paluszkiem.
No ja wiem.
Cyk!
Ja wiem, ja wiem.
A tu i fajeczka. O.
Możemy podsumować to tak. Najważniejsza...
I wiesz, a wiesz ile, wiesz za ile? Ten? 500 000.
A tutaj masz 118 tysięcy, niecałe. To możesz mieć 4 takie energiki.
Pół bani. Pół bani.
Jeszcze ci zostanie na wakacje.
Patrz, a widziałeś ile dziewczyn mi się tu zmieściło? No.
Mamy dla Was pozytywne informacje, bo tak czy siak wygrał motocykl. Teraz zostało nam powrócić do domu, więc wracamy do Zielonej Góry i pewnie Was ciekawi, czy tam dojedziemy. No Tesla ma duży zasięg. Nam na szczęście w Energice także jeszcze troszkę baterii zostało. Ja będę ładował się.
Ale spokojnie, ja zabrałem powerbanka.
Tam się naładujemy na szybkiej stacji ładowania Ekoen. No tak, no jak ja go podłączę, to nie wiem, z 15 minut będę naładowany, 20.
No to strzelimy kawę i strzelimy hot doga.
Strzelimy kawę i lecimy dalej. Tak jest. I zobaczymy, jak się to będzie rozwijało, bo pewnie te stacje będą pojawiały się w coraz większej ilości miast, a co za tym idzie, pewnie pojazdy elektryczne.
Ty, czekaj, bo może dzięki temu przekonamy parę ludzi do tego, żeby w ogóle zainteresowali się pojazdami elektrycznymi, bo wbrew pozorom to jest całkiem fajna zabawa.
Ja myślę, że wystarczy, że się przejadą. No dobra, widzimy się w kolejnym wyścigu.
Bo tak, jak ty, no, tak?
Normalnie, tak.
Wiesz, co cię zmartwię?
Chłopaki.
Że większość ludzi z tego filmu wyłapie jedną rzecz.
Że jestem niski.
Wszystko z całego tego wyścigu najważniejsza, wiesz jaka rzecz? Parówka, którą zjesz na tej stacji. No dobrze.
<laughs> Jak się jeździ takim motocyklem? Bardziej po włosku niż w przypadku LiveWire'a, z tego powodu, że tutaj jest dużo bardziej sportowa pozycja. Moc, która jest w tym motocyklu, to jest model 2019, może nie jest oszałamiająca, jeżeli chodzi o konie mechaniczne, ponieważ wynosi w okolicach 140 koni mechanicznych. Jednak to, co jest ważniejsze, to moment obrotowy, a tego tutaj mamy dostępnego około 200 Nm. I to robi robotę. I to robi robotę straszliwie. Jak przystało na elektryczny motocykl, mamy tutaj także elektroniczny, kolorowy wyświetlacz. O, 100% jest napisane. I tak, mógłby być, jak dla mnie, większy, mógłby mieć większą rozdzielczość, być ładniejszy. Natomiast dostarcza nam kilka ciekawych informacji, między innymi takich, poza tam kontrolą trakcji, mapami i tak dalej, pokazuje nam na przykład, z jaką mocą się on po prostu odpycha, ile newtonometrów w tej chwili wykorzystuje, aby się odpychać czy przyspieszyć. I to jest fajne, bo możemy zobaczyć te przeciążenia. Adekwatnie do tego, kiedy hamujemy silnikiem, bo on ma te odzyskiwanie energii, to również pokazuje, z jaką siłą on hamuje, ile newtonometrów wyhamowuje nam motocykl i ile energii gdzieś tam odzyskuje. Oczywiście pokazuje także zasięgi. On jest bardzo mocno zależny od tego, w jakim trybie jeździmy. Tutaj mamy 4 tryby. Tryb deszczowy, tryb urban, tryb eko oraz tryb sportowy. I uwaga, najpierw przejdźcie się na jakimkolwiek trybie, może poza eko, żeby zobaczyć, jak ten motocykl jeździ, bo wtedy pomyślimy sobie, że on jeździ jak taka sportowa 600. Naprawdę ma fajny... Wsiądziesz na ten motocykl, nie ma takiego strachu, ale czujesz, że o, fajnie idzie, fajnie przyspiesza, wyprzedza większość samochodów.
Kiedy włączycie tryb sport i odkręcicie na maksa, tak od zera, od startu, to zanim dowiecie się, zorientujecie się, co się dzieje, to wasz mózg, wasza wyobraźnia gdzieś tam szura już po asfalcie. Taką prędkość on nabiera, tak szybko on przyspiesza. Jeżeli chodzi o zasięg, to tak jak powiedziałem, zależy on od tego, w jakim trybie jedziemy. W trybie sportowym, kiedy bawimy się, kiedy odkręcamy, kiedy jeździmy także poza miastem, ja przejechałem około 70 km. Natomiast w trybie eko producent obiecuje około 200 km w mieście zasięgu. Mi udało się zrobić w trybie eko, w większości, nie w całej, ale jakby w większości w trybie eko, udało się dobić do około 140 km przejechanych, więc jest nieźle. I bardzo możliwe, że w miejskim trybie, gdzie częściej hamujemy, gdzie to odzyskiwanie energii ma prawo działać, tych okolic powiedzmy 200 km dojedziemy. I teraz ważna informacja. On ma dostęp do szybkiej ładowarki. Sprawdzaliśmy to dzisiaj. Przy jednej miał delikatny problem, ale to już raczej nie była kwestia motocykla, tylko jakiś problem z połączeniem. Przy dwóch kolejnych ładował się bezproblemowo i faktycznie bardzo szybko. W szybkiej ładowarce do pełna ładuje się w okolicach 30 minut. Co ciekawe, on ma także inną ładowarkę jakby własną na kablu, ale on też jest bardzo szybka, ponieważ w pełni motocykl ładuje w nieco ponad 3 godziny do pełna. Więc to też jest gigantyczna zmiana w porównaniu do samochodów czy motocykli, które musimy ładować po 10 godzin. A, drobny minus. Energiki. Włosi nie przemyśleli tego, żeby schować kabel pod siodełkiem. Albo będziemy musieli dodać sobie sakwy do naszego motocykla, które są dedykowane, albo wozić plecak ze sobą. Także sakwy są raczej ciekawszym rozwiązaniem. Od 2020 jest dostępny poprawiony model, gdzie zasięg zwiększa się dwukrotnie, ponieważ w trybie miejskim jesteśmy w stanie zrobić nawet 400 km na jednym ładowaniu. Więc tak, da się z takim motocyklem spokojnie żyć. Myślę, że miejskie okolice, miasto i miejskie okolice są super. Na wycieczkę super daleko bym się nie wybrał, bo jest to bardziej męczące i bardziej długotrwałe, natomiast do okolicy, do jazdy po okolicy, kiedy ktoś się takim motocyklem przejedzie i poczuje tą prędkość, to przyspieszenie, spodoba mu się to, to jest to chyba bardziej uzależniające niż kokaina. A przynajmniej Radek mi tak mówił. Energica jest jedną z trzech najważniejszych firm, która wyspecjalizowała się w produkcji motocykli elektrycznych i ich przewagą jest to, że są na światowym rynku bardzo mocno obecni, ponieważ między innymi dostarczają maszyny do wyścigów Moto E, które są pod flagą MotoGP. No i pozycja jest ultrasportowa, pamiętajcie o tym. To nie jest super wygodny motocykl. Pamiętajcie o tym, pamiętajcie o tym. On ma także kontrolę trakcji na kilku poziomach, mapowanie, bardzo dobre zawieszenie włoskie, Brembo, no generalnie karbon, także wszystko z najwyższej półki, co tylko można, trafiło także do tego motocykla. Znaczy, on nie jest jakiś super przedrożały, nie? On jest tylko troszkę droższy od superbike'ów spalinowych. No tak, do 100 tysięcy kosztuje...
Za 70 tysięcy można Suzuki.
No tak, no ale Suzuki nie będzie miało już, wiesz, startu do tego motocykla. Suzuki jest słabsze w przyspieszeniu niż R1.
Myślę, że ubrałem fajną kurtkę do tego motocykla. Możecie zobaczyć, że miałem także wersję czarną. Jak jest 25 stopni, to jest mega super. W takiej kurtce można fajnie sobie pojeździć. Teraz już, akurat tego panelu teraz nie otworzyłem. Natomiast kiedy wyszło słońce do 30 stopni, nadal dało się jeździć, dopóki jechaliśmy. Kiedy zwalnialiśmy, to faktycznie już było gorąco. Jeżeli jesteście ciekawi więcej informacji, to takie informacje znajdziecie u nas na kanale.